W poprzednim odcinku San Marino, no niestety pod inną flagą, ale zadebiutowało na Mistrzostwach Europy w grupie. Na delikatnym farcie do ostatniej minuty walczyliśmy z Azerbejdżanem o awans z trzeciego miejsca, ale udało się, trafiliśmy na Niemców, gdzie niestety nasi zachodni sąsiedzi okazali się lepsi od drużyny z Półwyspu Apenińskiego. Ale my otwieramy kolejny rozdział, drugie eliminacje do Mistrzostw Świata. W grupie jesteśmy z Kazachstanem, Luksemburgiem, Irlandią Północną, Szwecją oraz Anglią. Anglia niekwestionowany faworyt, ale wydaje mi się, że cóż ze, że cóż, że ze Szwecji. Cóż, że ze Szwecji. No ale mi się wydaje właśnie, że ze Szwecją będziemy bić się o miejsce barażowe. Chociaż patrząc na siłę San Marino w gwiazdkach cztery i pół, wydaje mi się, że jest szansa, aby zająć pierwszą pozycję. Tak prezentuje się skład San Marino, no na szczęście już w niebieskich koszulkach. Jak widzimy, cały czas najgorzej ocenioną formacją jest środkowa obrona. Mamy tutaj Ricciego siedemdziesiąt cztery, a największą gwiazdą jest Valentini, lewy skrzydłowy, piekielnie szybki, dziewięćdziesiąt osiem pace'a, czy środkowy pomocnik Villa osiemdziesiąt siedem. Ale my już przechodzimy do meczu ze Szwecją, no i uznałem, że w, akurat w przypadku kariery San Marino ja symulować spotkań nie będę. To jest moja kariera, moja zabawa i wy też się całkiem dobrze przy tej serii bawicie. Ale znowu przyjmuje piłkę Esposito, Villa, ładnie w kierunku Valentiniego. Zobaczmy, Valentini, tutaj odegranie do środka, chyba za dużo, nie, jednak nie, Zetterström, genialna interwencja, Russo nie trafił bramki. Nancy do środka, do Isaka. Isak już po polu karnym, uwaga, może być strasznie niebezpiecznie. Czy tu będzie dobitka? Na szczęście dla San Marino nie. Utrzymują się przy piłce gracze San Marino. Esposito, próba zaskoczenia Zetterströma z dystansu, ale golkiper Szwecji broni. pięćdziesiąta ósma minuta, rzut rożny, Valentini, Rizzo uderza, będzie tu jeszcze dobitka, ale Zetterström po raz kolejny broni. Isak wchodzi w pole karne. Longo walczy, aby mu odebrać piłkę, ładne podanie do tyłu, Gunnarsson, co tutaj się dzieje, ależ zamieszanie, no i niestety piłka wepchnięta do bramki San Marino, sześćdziesiąta ósma minuta, przegrywamy u siebie ze Szwecją. Rzut wolny, siedemdziesiąta trzecia minuta, dośrodkowanie, czy ktoś to wybija? Wybija, ale bardzo źle, ależ błąd, Gunnarsson dwa zero. Koniec spotkania, nie tak spodziewałem się, że San Marino rozpocznie kwalifikacje, przegrywamy u siebie ze Szwecją dwa do zera. A przed nami kolejne bardzo ciężkie spotkanie, znów u siebie, tym razem z Anglikami.
Valentini, no ma troszeczkę miejsca, może zaskoczyć Pickforda, no i interwencja dobra golkipera angielskiego. Conti dostaje piłkę, Conti, no i tutaj już napędza akcję San Marino, próba uderzenia z dystansu i tylko poprzeczka. No jak pech to pech, no te San Marino nie potrafi strzelić bramki. Rzut rożny, sześćdziesiąta siódma minuta, cały czas zero do zera. Bellingham, uwaga! I Tomori na jeden do zera. No wykrakałem z tym zero do zera. W kierunku Valentiniego. Villa. Kapitan, uderzenie z dystansu. Piękne wykończenie. Mamy remis. siedemdziesiąta trzecia minuta. No w końcu udało się wpakować bramkę w tym odcinku. Już myślałem, że się nie uda. Ale się udało na szczęście. Ładnie się tutaj utrzymał przy piłce Foden. Już tutaj go pilnuje Longo, ale łatwo go zgubił. Odegranie do Bellingham, ależ teraz poklepali na szczęście De Angelis na posterunku. osiemdziesiąta druga minuta, już jedna bramka z rzutu rożnego została strzelona przez Anglików. Jak będzie tym razem Tomori, Sala na szczęście stał na słupku, ale Tomori strzela drugą bramkę w tak kuriozalny sposób, no nieprawdopodobne. Tutaj też De Angelis troszeczkę zawinił, może był zasłonięty, ale jakim cudem on wpuścił tą bramkę, to nie mam pojęcia. No i koniec drugiego spotkania kwalifikacyjnego. Po dwóch meczach San Marino ma zero punktów. Przegrana ze Szwecją dwa zero i u siebie po raz kolejny dwa do jednego. Fikayo Tomori, jak on tą drugą bramkę strzelił, to ja nie mam pojęcia. No niestety. zero punktów dla San Marino. Zanim przejdziemy do kolejnego spotkania, jak widzicie, mamy tutaj delikatną zmianę formacji. Teraz nie gramy ze środkowym pomocnikiem defensywnym. Mamy dwóch środkowych pomocników i oczywiście środkowy pomocnik ofensywny, a Esposito, który był środkowym pomocnikiem defensywnym, teraz go dałem na środkową obronę. Być może to będzie jakieś rozwiązanie tego, tej, tej, tej średniej sytuacji, która obecnie panuje. No ale proszę, proszę, nie tylko my gubimy punkty. Luksemburg na miejscu pierwszym wygrał z Anglią dwa do jednego i na samym dole z Irlandią Północną, jak widzimy, jeden do zera. Także w tej grupie może jeszcze się naprawdę dużo wydarzyć. Romano w kierunku Morettiego. Moretti rozpędza się na skrzydle, on też ma dużo pace'a. Moretti, Moretti czy to zakończy? No uderzenie prosto bramkarza. O, Esposito nie dał się y, zaskoczyć. Zobaczmy, Russo. E, może wypuści Contiego, tak też się dzieje. Conti e, popędzi w bram, kierunku bramki Kazachstanu, no i mamy pięćdziesiąta szósta minuta, w końcu, w końcu jest ten gol otwierający to spotkanie dla San Marino jeden do zera. Ale zobaczmy, Conti, może to będzie jego druga bramka w tym spotkaniu i tylko poprzeczka znowu. W meczu z Anglią było to samo.
Ładny tutaj Berbaspin do środka, Villa. Ładne odegranie do Sali. Sala do Marino. No i Conti ma troszeczkę miejsca, strzał! No i pokonuje bramkarza Kazachstanu po raz drugi w tym spotkaniu. San Marino prowadzi dwa do zera. Wasiliew, ta piłka przeszła na wysokości pola karnego i tam przewraca się jeden z zawodników San Marino. Może być naprawdę niebezpiecznie, miał dużo miejsca Wasiliew i to jest jeden do dwóch, bramka kontaktowa w osiemdziesiątej szóstej minucie. Czy już przez siatkę przeszedł? Na szczęście ta jedna stracona bramka nie wpłynęła na zdobycie trzech punktów w tym spotkaniu. No jeżeli San Marino jeszcze w ogóle chce myśleć o awansie, no to jest początek eliminacji, także spokojnie może to robić, no to trzeba wygrywać takie spotkania jak ten z Kazachstanem. A my teraz przechodzimy do czwartego meczu z Luksemburgiem, który po trzech meczach ma aż sześć punktów. Barreiro, uwaga, Luksemburg nam się tutaj rozpędza, ładne odegranie na skrzydło, Till kompletnie niepilnowany, ma sporo miejsca, wycofanie. I dlaczego tam Esposito nie odebrał piłkę? jeden do zera przegrywamy. Conti, uwaga, przerzut w kierunku Valentiniego, ten ma trochę miejsca, uderzenie, świetne wykończenie. Ale w końcu Valentini pokazuje, że ma te osiemdziesiąt siedem overalla i że to jest dobry zawodnik, ładne wykończenie lewą nogą. Sala odgrywa ładnie do Valentiniego. Valentini czy pójdzie za ciosem i strzeli kolejną bramkę? Nie, wycofa do Contiego, strzał! dwa do jednego. L- Luksemburg przegrywa San Marino na wyjeździe jeden do dwóch. Rzut rożny, pięćdziesiąta czwarta minuta, dośrodkowanie Russo uderza, no i tradycyjnie obramowanie bramki. Do Russo, Russo może w końcu pokaże swój kunszt strzelecki, Brown broni. Odegranie do Sali, Sala do środka, do Villi. Sala dostaje piłkę, wykończenie bocznego obrońcy San Marino, trzy do jednego, no i tu już jest zdecydowanie pewniejszy wynik i pewniejsza gra w tym spotkaniu. Ładnie do Russo. Ten do Rossiego, Lombardi wypuszcza Marino, Marino ma otwartą drogę do bramki, czy to będzie czwóreczka? To nie mogło zakończyć się inaczej, cztery do jednego, San Marino pewnie zainkasuje w tym spotkaniu trzy punkty. Udaje się wysokim rezultatem wygrać z Luksemburgiem, chociaż nie było to takie pewne, no bo przecież jako pierwsi straciliśmy bramkę, no ale na szczęście mamy kolejne trzy punkty w tych kwalifikacjach. Zanim przejdziemy dalej, przypominam o stanie humoru pana Ośmiorniczy, który jest nadal smutny, bo na tym kanale nie ma jeszcze dziesięciu tysięcy subów, więc jeżeli chcesz sprawić, żeby pan Ośmiornicz był szczęśliwym ośmiornicem, no to zostaw subskrybera.
Zanim przejdziemy do meczu z Irlandią Północną, zrobię delikatną kolejną zmianę w wyjściowej jedenastce San Marino, mianowicie Russo. On jest napastnikiem, który ma osiemdziesiąt trzy overalla, no ale jak już pewnie zauważyliście, no nie za bardzo jest użyteczny. Dlatego przeniesiemy Valentiniego na, na napad. No jak widzimy, ma no, minus pięć, ale to jest eksperyment, może się uda. No i pora się zatem przekonać, czy ta zmiana w ogóle coś dobrego nam przyniesie. Wybita piłka niedokładnie. Conti świetnie do Valentiniego! Prawa noga gorsza i Piku Farel broni. No i kolejny rzut rożny, tym razem Valentini dośrodkowuje, Bradley wybija, piłkę przejmie Martino. Uwaga, do środka, do Valentiniego, Conti ma trochę miejsca, no i piękne wykończenie, kolejna bramka środkowego pomocnika ofensywnego San Marino w tych kwalifikacjach. Do Villi, Villa, tu już ładnie odgrywa do Martino. Villa poczekał, przed polem karnym jest Romano, uderzenie, potężny strzał środkowego pomocnika San Marino i mamy już dwa zero w dwudziestej siódmej minucie. McKenn. Conti przyjmuje, za dużo się bawił McKenn, Conti indywidualna akcja, czy to się skończy bramką? Który to już jest słupek Contiego w tym odcinku? No to jest nieprawdopodobne. No i to może to i być chwila w tym spotkaniu. McKenn, a Esposito zostawił tą piłkę, uderzenie, na szczęście De Angelis broni. Esposito znowu nie odbiera piłki, ale De Angelis na szczęście broni. Bradley. No i ucieka obrońcą San Marino. Bradley. Coś tutaj teraz pokręcił. Bradley cały czas on przy piłce. Sala, no niestety traci piłkę. Przejmują ją Irlandczycy z północy, no i mamy bramkę kontaktową, siedemdziesiąta pierwsza minuta. No San Marino w tej drugiej połowie troszeczkę zaspało. Doliczony czas gry. Za chwilę będzie Ganon. Do McKenna, no nie można teraz stracić bramki, panowie, no musimy ciułać te punkty. Lavery w polu karnym, uwaga, do tyłu, do Taylora, co tu się dzieje? Esposito, odbierz piłkę bez faulu. Villa z problemami, co tu się dzieje? No wpakują tą piłkę, nie! Lombardi przyjmuje, tak jest. Mamy trzy punkty. Tak, ta druga połowa no była fatalna dla San Marino, praktycznie nic się nie działo z naszej strony. Irlandia Północna przycisnęła i prawie, no, było niebezpiecznie. Tak prezentuje się tabela naszej grupy kwalifikacyjnej po pierwszej turze spotkań. My jesteśmy na miejscu trzecim, ale Luksemburg ma tyle samo punktów co my. Jeden punkt ma więcej Szwecja na miejscu drugim, a do Anglii tracimy trzy punkty i to z nią właśnie będziemy się teraz mierzyć i to jeszcze w spotkaniu wyjazdowym. Show.
Rashford. No i Rashford teraz ucieka, no i jak on sobie dużo miejsca teraz stworzył. Rashford na szczęście De Angelis, no ale kompletnie zaspała nasza defensywa. Znowu takie same rozegranie. Bellingham, Romano, to już blisko niego. Bellingham świetnie się utrzymuje, Patino. No i jakim cudem ta piłka przeszła do Józefa, ósma minuta. Przez wszystkich naszych obrońców, nieprawdopodobne. Przejęta piłka, San Marino, Valentini w kierunku Morettiego. Moretti jest w polu karnym, Moretti może zaskoczy Ramsdale'a, no niestety golkiper angielski broni. Rashford, dobre wycofanie do Patino. Szybko wymieniają podania zawodnicy angielscy. Rice indywidualnie, De Angelis wychodzi z bramki, nie broni. dwa do zera. Znowu z niesamowitą łatwością Anglicy strzelają nam bramkę. Esposito, Romano, San Marino coraz bliżej, Guehi, nie najlepsze wybicie. No i teraz Conti dostaje piłkę i jakim cudem tego nie wykorzystał. Romano. Ale jeszcze po tej akcji mamy San Marino, Sala, e, Villa i jest! Od poprzeczki, już miałem narzekać na tą grę, że po raz kolejny obijam poprzeczkę, ale świetna bramka Villi. No i ma, łapiemy kontakt w pięćdziesiątej szóstej minucie. Rashford, dobre wycofanie do Patino. Ależ ładne podanie, no i jakim cudem Joseph to wykończył. No i Anglicy chyba po raz kolejny zabijają w San Marino poczucie tego, że jeszcze ten mecz można nie tyle co wygrać, ale chociaż zremisować. Rizzo podrzuca piłkę znowu do Valentiniego. Rossi wszedł na boisko. Rossi jest szybki, wycofanie w kierunku Valentiniego i Ramsdale broni, no kurde. Dobry przerzut, Moretti. Moretti wchodzi w pole karne, zablokuje, ale ta jeszcze piłka jest w grze. Moretti! osiemdziesiąta ósma minuta, trzy do dwóch, ale to chyba będzie już za późno, chociaż no, zostaje tam jeszcze te kilkadziesiąt sekund. No ale to będzie naprawdę ciężkie zadanie, aby wpakować trzecią bramkę. No i niestety, tak jak mówiłem, nie wystarczyło czasu. W tym meczu Anglikom, jak widzieliśmy, no wychodziło dosłownie wszystko. Co chcieli, to zamieniali na bramkę. No i niestety sytuacja San Marino znowu staje się sytuacją ciężką. No bo jak tutaj zobaczymy teraz na tabelę, spadamy na czwarte miejsce. Luksemburg wyprzedza nas i Szwecję i zajmuje drugie miejsce. O pierwsze miejsce no nie ma co za bardzo liczyć, no ale mo- może uda się zakwalifikować do tych baraży. No bardzo, bardzo by mi na tym <laughs> zależało, no żeby w końcu na Mistrzostwa Świata się pojawić. Przechodzimy zatem do tego nieziemsko ważnego spotkania wyjazdowego ze Szwecją, bo jeżeli teraz nie wygramy, no to prawdopodobnie w tych kwalifikacjach już nie mamy czego szukać.
Conti. To już posyła piłkę do Russo. Russo! Czy to będzie dobry strzał? Jest! Świetne wykończenie Russo, napastnika San Marino. Russo, który był może nie tyle co niedoceniany, ale rzeczywiście no, nie był zbytnio aktywny w ostatnich meczach San Marino. No teraz świetnie przyjął i świetnie wykończył. Jest to naprawdę bardzo ważna bramka dla San Marino. Romano utrzymuje się. Próba zagrania do Morettiego, zgranie do środka i Conti jakoś wbił tą piłkę, nie było spalonego. pięćdziesiąta czwarta minuta, prowadzimy dwa do zera, ale trzeba pamiętać, jak to mówi klasyk, dwa do zera to niebezpieczny wynik na Swedberg. Gunnarsson, uwaga, do Isaka, a Isak za łatwo, no miał milion minut, bardzo dużo czasu, aby dokładnie wycelować. No i mamy bramkę kontaktową od razu, jak strzeliliśmy gola na dwa do jednego. I jeszcze ostatni rzut rożny w tym spotkaniu. Russo uderza, Dowin broni, ale sędzia nie pozwala rozegrać kolejnego rzutu rożnego. Mamy trzy punkty zdobyte w meczu z Szwecją. Naprawdę niesamowicie istotne, no bo teraz wskakujemy ponad Szwecję i być może ponad Luksemburg. No i jest tak jak mówiłem, wskakujemy na drugie miejsce, mamy tyle samo punktów co trzeci Luksemburg i punkt więcej od czwartej Szwecji. Luksemburg przegrał wysoko u siebie z Anglią cztery do dwóch. Anglia, która jak tutaj widzimy ma sześć punktów przewagi nad nami, także ona już się zabetonowała prawdopodobnie na pierwszym miejscu, ale żeby na pewno się utrzymać na tym drugim miejscu, musimy zdobywać komplety punktów z takimi przeciwnikami jak właśnie Irlandia Północna. Zobaczmy, Conti, Russo dostaje piłkę, Russo strzela, Piku Kwarel broni ten mocny strzał po ziemi. Conti do Valentiniego, Valentini dostaje piłkę, dziewięćdziesiąt osiem pace'a, no trzeba właśnie wyprzedzać tak zawodników rywala. Russo na półpustą bramkę, no właściwie Valentini wyłożył mu patelnię i San Marino wychodzi na prowadzenie w dwudziestej szóstej minucie. Conti ma troszeczkę miejsca, środkowy pomocnik ofensywny San Marino, świetne wykończenie, no jemu tyle miejsca nie można zostawić, no bo on to wykończy i San Marino wychodzi na dwubramkowe prowadzenie. Oj, teraz trzeba uważać na atak Irlandii Północnej. Błąd defensywy San Marino, ale jeszcze większy błąd popełnił napastnik gości. Jakim cudem on tego nie wykorzystał? siedemdziesiąta czwarta minuta, rzut rożny, Valentini wybija, no i Moretti dostaje piłkę, wiemy, że on jest szybki i on będzie mógł wyprzedzić defensorów Irlandii Północnej. Zobaczmy, Moretti może już na sto procent zamknąć to spotkanie i tak też się dzieje, siedemdziesiąta ósma minuta, trzy do zera, wydaje się, że San Marino pewnie wygra te spotkanie u siebie. No i koniec, naprawdę pewnie wygrane spotkanie u siebie, wykorzystaliśmy atut własnego boiska i w zasadzie nie daliśmy Irlandii Północnej, nie licząc tam jakichś kilku epizodów, przestrzeni do tego, aby zagrozić naszej bramce.
I tym zwycięstwem San Marino umacnia się na drugim miejscu, dwa punkty przewagi nad trzecim Luksemburgiem i cztery nad Szwecją. No bo jak tutaj widzimy, nasi rywale, czyli Szwecja, przegrała u siebie z Anglią dwa do trzech, zaś Kazachstan zremisował wynikiem bezbramkowym u siebie z Luksemburgiem. A my przechodzimy do przedostatniego meczu kwalifikacyjnego z Luksemburgiem, który depcze nam po piętach, traci do nas dwa punkty. Jeżeli teraz uda się wygrać, no to wydaje mi się, że zapewnione będzie te drugie miejsce i baraże. W kierunku Contiego. Conti rozpędza się, Conti, ależ on jest szybki. Conti, to będzie strzał, ależ bomba, ale Brown broni. Jakim kurde cudem. Uwaga na akcję reprezentantów Luksemburga. Borges Sanchez do środka, Bereri jeden do zera, trzydziesta druga minuta. To może być próba indywidualnej akcji. Valentini utrzymuje się. Valentini jest w polu karnym, wycofanie do Russono, ma dużo miejsca, błyskawicz, błyskawiczna odpowiedź, trzydziesta szósta minuta, jeden do jednego, Massimo Russo. Conti obsłuży podanie Morettiego, doliczony czas gry, czy tutaj się z tej akcji coś urodzi? Moretti wchodzi w pole karne, Moretti, indywidualna akcja i bramka do szatni. San Marino wychodzi w tym jakże ważnym spotkaniu na prowadzenie. Czekają na jakieś dobre rozegranie. D'Angelo w kierunku Contiego. Teraz Valentini ma sporo miejsca. On z takiego miejsca w takich sytuacjach się nie myli. No i mamy dwubramkowe prowadzenie w osiemdziesiątej ósmej minucie i chyba można sobie przypisać już trzy punkty. No i koniec spotkania. Tak jak w przypadku pierwszego spotkania z Luksemburgiem u siebie. Jako pierwsi straciliśmy bramkę, ale ostatecznie to my wygrywamy. No i mamy pewniejszą sytuację w grupie dzięki temu zwycięstwu. A nawet nie tyle co pewniejszą, a zapewnione drugie miejsce. Szwecja do nas traci cztery punkty. Został ostatni mecz, który pozwoliłem sobie szybko przesymulować w celu zaoszczędzenia czasu. Wygrywamy u siebie trzy do jednego z Kazachstanem po bramkach Morettiego, Russo i Morettiego po raz kolejny. A o awans na Mistrzostwa Świata zagramy z Ukrainą w barażach. O proszę, Polska bezpośrednio awansowała na mundial. Co ciekawe, Kosowo wyprzedziło w tabeli Chorwację i Chorwatów na pewno na tym turnieju nie zobaczymy. Wow, mamy już pierwszych zawodników z oceną dziewięćdziesiąt. Valentini, my go oczywiście doskonale znamy. I na środkowej pomocy Villa również dziewięćdziesiąt. A my przechodzimy do pierwszej części ostatniego rozdziału w drodze na Mistrzostwa Świata. Mecz wyjazdowy z Ukrainą. Czas rozpocząć. Villa. Oj, w kierunku Contiego, ledwo co utrzymał się z tą futbolówką w boisku. Villa wchodzi w pole karne. Villa i dobitka Russo, nie było żadnego spalonego. Bramka oczywiście uznana, dwudziesta ósma minuta. San Marino wychodzi na prowadzenie w tym W jakże ważnym meczu o Mistrzostwa Świata. Ale zobaczmy, Moretti poczekał. Moretti świetnie się utrzymał, Russo w kierunku Contiego. Conti miał naprawdę dużo, dużo miejsca. On się w takich sytuacjach nie myli. I mamy prowadzenie dwa do zera. San Marino zdecydowanie bliżej Mistrzostwom Świata. Świetnie. Moretti. No i nie wyszedł, nie wyszła ta sztuczka techniczna. No to się może zemścić, patrząc na tą akcję, jaką konstruują Ukraińcy. Uwaga, Jarmolik. Aj, jak teraz łatwo sobie poradzili. Sudakow, bramka kontaktowa jeden do dwóch. Villa. No ma dużo miejsca, teraz on napędza tą akcję. Villa, Villa, cały czas on. Strzał z dystansu, Łunin broni. Koniec spotkania, szkoda tej straconej bramki, no bo Ukraińcy to była ich jedyna groźna okazja w całym tym spotkaniu, ale i tak najważniejsze, że mamy tą jedną bramkową zaliczkę i z nią wracamy do San Marino. No nawet w statystykach to pokazuje, oni mieli jeden strzał i zamienili to na bramkę, no niesamowity pech. Płynnie i szybko przechodzimy do meczu rewanżowego i tutaj na stadionie San Marino wystarczy tylko remis, żebyśmy zobaczyli naszą ukochaną reprezentację w finałach Mistrzostw Świata. Ale jakoś zdołał podać, uwaga. Szaparenko, Rizzo, no ktoś musiał dobiec do tej piłki, dlaczego? Ale się teraz wylało w defensywie San Marino, no i niestety przegrywamy dwa do dwóch, mamy remis w dwumeczu. No nie tak spodziewałem się, że rozpoczniemy ten rewanż, no ale teraz Valentini biegnie, Valentini na świeżości, on jest szybki, Valentini do tyłu do Russo i z Barni blokuje. Może Valentini mógł to sam wykończyć. Conti cały czas San Marino, uwaga jak to się zakończy, Valentini do Russo i ta piłka przeszła przez ręce Łunina, ale no niestety nie za linię bramkową. Sudakow. No już osiemdziesiąta któraś minuta, jeżeli teraz jakaś drużyna straci bramkę, no to to będzie cios. Wielki, wielki, wielki cios. Uwaga, Longo, tutaj Mudryk wycofuje, Szewczuk, Mudryk, Esposito z błędem, Cygankow! Będzie dobitka czy nie? Co tu się dzieje? Nie ma bramki! Cały czas San Marino w kierunku Valentiniego, chyba niepotrzebnie w ten sposób. I to jest koniec spotkania. Ja myślałem, że tutaj nie działa zasada bramek strzelonych na wyjeździe. Coś nieprawdopodobnego. Nie ma dogrywki. San Marino w finałach Mistrzostw Świata, ale ta ostatnia akcja, gdzie ja już widziałem bramkę, Strzeloną przez Ukrainę. Mistrzostwa Świata zagramy w następnym odcinku, ale tylko zobaczcie na tą grupę. No oczywiście trafiłem na Rosję, ale dwoma kolejnymi rywalami to są Australia i Wybrzeże Kości Słoniowej. I szczerze mówiąc, jeżeli my tutaj nie wyjdziemy z tej grupy, no to naprawdę będę bardzo, bardzo zaskoczony. A Polska trafiła do no nieziemsko trudnej grupy. Zagrają z Holandią, Argentyną i Nigerią. Coś czuję, że przyszły odcinek będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawy.